Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałem Wam zaprezentować taki oto motocykl. Jest to Suzuki Bandit 1250, to 2010 rok produkcji i modelowy. Jak widzicie, motocykl troszeczkę fajnie, ma fajnego wyposażenia, jest calutki w oryginale. Nic tu nie było malowane, naprawiane. Z dodatków, jak widzicie, przednia szyba, jest to MRA wraz z deflektorem. Oponki Bridgestone, przód i tył, jeszcze do jazdy. Nie są to nowe, ale jeszcze na pewno do jazdy. Tarcze hamulcowe, klocki, tutaj wszystko w jak najlepszym porządku. Z dodatków, jak widzicie, komplet trzech kufrów. Jest to GV sygnowane Suzuki, czyli dla Suzuki, z oryginalnymi stelażami pod te kuferki. Tutaj napęd, wszystko w jak najlepszym porządku. Bardzo fajne wszystko. Tu mamy wyprowadzone, tak, znaczy ktoś na chwilę sprzedaży zostało przyczepione zasilanie plus minus, czy do ładowarki, czy do nawigacji, czy do czegokolwiek. Jest wyciągnięte po prostu. Aktualny przebieg, jak widzicie, 38 tysięcy, niecałe 600 km. Tak to się prezentuje. Tylnia oponka, powiedziałem, tak samo jak i przednia, jeszcze do jazdy, jeszcze troszeczkę można na nich pojeździć. Nie są nowe, ale jeszcze do jazdy wszystko. Silniczek, wszystko ładnie, fajnie wygląda. Motocykl takie normalne ślady użytkowe, tak jak od nóg, od wsiadania, od tego, no posiada, jest, był jeżdżony. To uważam jak najbardziej normalne rzeczy eksploatacyjne. Wszystko wiadomo, ktoś postarał się do czyszczenia. Ja, wiecie, <clears throat> wolę, żeby było widać, co jest. Silniczek naprawdę bardzo ładnie pracuje. Jest to żaden przebieg na ten motocykl. Tak on to się prezentuje. Więc jeżeli ktoś szuka fajnego bandziorka 1250, taki naprawdę bardzo fajny, uczciwym stanie, to dzisiaj posiadam takiego na sprzedanie. Więc zapraszam.